Siemanko, cześć, dzień dobry, tutaj Wons i Hayabusa, a dzisiaj materiał inny niż zwykle. Wczoraj zrobiłem a, takiego nikczemnego clickbajcika, żeby was zmusić do obejrzenia filmu i do klikania, ale też żeby wymóc na was wzięcie udziału w zabawie, którą wymyśliłem, że w sumie będzie fajna, czyli wypiszecie pod filmem na Facebooku jedno słowo, którego muszę użyć w recenzji YouTube'owej tego materiału, a ja go używam i spróbuję sklecić z tego jakieś konkretne zdania. Tak czy inaczej słownictwo będzie nieco frywolne, jak znam życie. Oczywiście brzydkich słów nie biorę pod uwagę i one wylatują od razu z listy słów, których, które muszę wypowiedzieć. Jest jedenastego czerwca, godzina dziewiąta pięćdziesiąt dziewięć i to właśnie w tym momencie kończę zbierać słowa, sortowanie po najnowszym i lecę. Słowo po słowie w recenzji Hayabusy tysiąc trzysta dwa tysiące dwadzieścia pięć. Piękna, obła, okrągła niczym pyra. Każdy, kto słyszał o Hayabusie, słyszał też tą onomatopeję.
Hayabusa.
Tak właśnie jest. Nie kłamię. I tajemnicą wcale nie jest fakt, że ten motocykl ostatnio kupił mój kolega przyjaciel Bambaryła, a nie, wróć, Baryła. Ze mną Hayabusa w wersji Power Pack, czyli z różnymi akcesoriami, które mają sprawić, że motocykl będzie mocniejszy, bardziej kozacki. Tak naprawdę na pokładzie tego motocykla brakuje tylko bulbulatora. Jeden z Was poprosił mnie o użycie słowa zdrzadło, zdrzadło. Nie wiem, co to znaczy, dlatego go nie użyję, ale już go użyłem, czyli już używać go nie muszę. Wróćmy do Hayabusy. Chcecie też, żebym używał takich słów jak sraj taśma i różnych innych brzydkich słów, ale ich używać nie będę, bo materiały mają być kulturalne, a ta zabawa ma sprawiać, że dzięki Wam nauczę się słów kolejnych jakichś, być może mądrych. Oczywiście, takie słowa jak stulejka również padają, ale ich za bardzo nie chcę używać, chociaż każdy, kto pamięta dziewięćdziesiąty siódmy rok i premierę Hayabusy pierwszej generacji, no, nie jedna stulejka została zerwana. Boże, nie chciałem tego powiedzieć. Dobrze, telefon zadzwonił. Halo?
Pełna rzeczy nieuchwytnych, niemierzalnych, spraw, o których ciężko jest opowiedzieć. To tak naprawdę imponderabilia, czyli emocje w pewnym sensie, który daje ten motocykl, żeby zrozumieć Hayabusę, żeby zrozumieć, co jest pięknego, fajnego, wspaniałego i innego w tym motocyklu, trzeba się nim przejechać. Tego nie dowiesz się z materiału wideo. I w tym przypadku nie pomoże Ci nawet waginosceptyzm. I nawet jeżeli wybierzesz się do Szczebrzeszyna i wrócisz do swojego domu, to kilkukrotnie będziesz musiał odwiedzić Orlen, żeby zatankować, żeby ten motocykl miał paliwo. I to, co piękne jest w Hayabusie, w czterocylindrowym silniku o pojemności tysiąc trzysta centymetrów sześciennych, sto dziewięćdziesiąt koni, sto pięćdziesiąt niutonometrów, to fakt, że ten motocykl może być potulny jak baranek, ale jednocześnie wściekły jak diabeł. Piękne jest to, że możesz jeździć nim spokojnie i nie wadzić nikomu, ale znowu z drugiej strony możesz być diabłem wcielonym, odkręcać manetkę i jeździć z prędkościami zdecydowanie zakazanymi. No i wtedy policja będzie miała robio-, robotę. I tak naprawdę Hayabusa to zamiatarka prawa jazdy. Bardzo łatwo jest stracić prawko, bo kiedy jedziesz dwie paki, wiem co mówię, bo nie jechałem, czujesz tak, jakbyś jechał na innym motocyklu sto czterdzieści na godzinę. Kluczowe jednak, kiedy jeździsz Hayabusą tysiąc trzysta trzeciej generacji, jest to, żeby w Twoim otoczeniu lub na drodze nie pojawił się kret, który zadzwoni po policję, uprzejmie donoszę, że kolega sympatyczny na Hayabusie jedzie zbyt szybko, zabierzcie mu prawo jazdy. Tak, to jest maszyna do zabierania prawa jazdy, a tak naprawdę, i to myślę, że bardziej ważniejsze dla Was, jest to motocykl dla osób, które mają dużo, dużo oleju w głowie. Hayabusa tysiąc trzysta to taki ciumciaczek wśród motocykli, to, to rzecz, która jest błogosławieństwem niczym narzynka przy zerwanym gwincie. To co? Hayabusa w motocyklizmie to jest coś takiego jak majonez, kiedy robisz tą idealną kanapkę ze świeżym chlebkiem, pachnącym o poranku, masełko, bardzo tak cieniutko, a nawet grubo, jak lubisz, rozsmarowane na to serek, szynka, pomidorek, czegoś brakuje. Majonez to jest właśnie to, czego brakuje. I wydaje mi się, że świat bez Hayabusy byłby właśnie taką kanapką bez majonezu. Niby czymś bardzo dobrym, ale nadal do doskonałości braku-, brakowałoby wiele. Hayabusa doskonale uzupełnia, uzupełniałaby te braki. Deskryptywna? I naprawdę nie szlaken trafen, kiedy Baryła kupił sobie ten motocykl. Zazdrości, tak po ludzku, tak po polsku, tak po sąsiedzku wręcz. Bo nic mnie bardziej nie denerwuje, kiedy komuś się robi w moim otoczeniu dobrze, kiedy ktoś ma lepiej, kiedy ktoś jest szczęśliwy.
Dużo łatwiej mój mózg przetrawia tą formę, kiedy komuś się dzieje krzywda. Wtedy ja jestem szczęśliwy i mogę poklepać takiego pimpusia po plecach i sprawić, że nawet smutna Genowefa, załamana swoim życiem, będzie szczęśliwa. No i znowu pada to słowo ziemniak w kolejności, które już użyłem wcześniej w formie pyr. Pyr, ziemniak, rzeczy doskonałe, ale bez gotowania w wodzie to nie ma znaczenia. A woda w tym przypadku ma znaczenie, bo Hayabusa od zawsze była chł-, od zawsze? Hayabusa była, jest chłodzona cieczą. I może i w Hayabusie nie występują cycki, tak jak w B M W i nie ma D C T, tak jak Honda, ale być może dla tego typu motocykli to błogosławieństwo. Hayabusa to jaszcząb, pikujący, lecący, rozpędzający się i w tych momentach, w których powinna hamujący, doskonale hamujący. Te hamulce są porażające, one dociskają ten motocykl do gleby i czujesz jakby, jakbyś miał pełną kontrolę nad hamowaniem nawet przy olbrzymich prędkościach. Spermacet? Co to kurna jest? Ale przy tych hamowaniach niejednokrotnie dostawałem ze stresu szczękościsku, ponieważ już przy wyższych prędkościach, do których nie jesteśmy przyzwyczajeni, do których ja nie jestem przyzwyczajony, hamowanie to ekwilibrystyka. I niejednokrotnie po takim hamowaniu byłem czerwony jak cegła, oczywiście pełny wstydu, że przepałowałem zakręt, że za późno hamowałem, jechałem autostradą za szybko. To przyprawia po prostu o różowe policzki, zaczerwienienie twarzy, bo wstyd to jest to, co jednak mnie ratuje. Moje umiejętności są bardzo nikczemne. No i przy tych większych prędkościach okazuje się, że jeszcze mam dużo, dużo do nadrobienia. Jadąc na Hayabusie bez wątpienia możesz poczuć się jak wyrewolwerowany rewolwer, nawet kiedy stoisz z motocyklem przed brzozą, a z tym słowem pewnie macie różne skojarzenia. Ja mam takie, że na przykład jest taki dziennikarz Brzoza, pozdrawiam serdecznie. Więcej go nie będę używać. Suzuki Hayabusa to tak samo kultowy motocykl jak niegdyś Bigos, a w zasadzie dzisiaj również Bigos. Suzuki robi bardzo ciekawe motocykle. Co prawda na co dzień możemy twierdzić, że Suzuki robi motocykle dla osób niezwykle twardo stąpających po ziemi. Natomiast kiedy wejdziecie w niuanse i zobaczycie pojedyncze modele, to się okazuje, że tylko dzban może tak stwierdzić, <laughs> ponieważ zobaczcie, cała rodzina G T ków dwusuwowych, R pięć z silnikiem Wankla, to oczywiście stare czasy, później D R K, największy singiel, później Hayabusa, najszybszy motocykl i tak dalej, i tak dalej. No jest tego trochę i Hayabusa i to dziedzictwo Hayabusy jest po prostu bombiaste. To jest coś, co w skali świata zapisze się na zawsze i nawet jeżeli księgowi przestawili Cynkwajs, Cynkwajs w stronę jednak Oszczędności, rozsądku, to nadal w przypadku tego motocykla o rozsądku mowy być nie może. Padło słowo helikopter, padło słowo brzydal. Helikopterem nie nazwałbym Hayabuzy, bo helikopter o ile lata, tak jak Hayabusa, to jest wolna, wolny. Znaczy wolniejszy niż samolot na pewno. A w odniesieniach takich jeden do jednego to raczej podobieństw doszukiwałbym się do samolotu. I trzeba być kompletną pałą, żeby nazywać ten motocykl wolnym, helikopterem, motocykl, pojazdem, który się wznosi, pojazdem, statkiem powietrznym, który się wznosi, utrzymuje swoją wysokość w miejscu, a dalej po prostu sobie leci tak szybko mniej więcej właśnie jak motocykl, ale w tych odniesieniach to mówmy raczej o samolotach. I kolejne słowo to Konstantynopolitańczykowianeczka. Ktoś testuje moją umiejętność wysławiania się, która jest raczej nikczemna, ale nie umiem użyć tego słowa w żadnym stopniu w odniesieniu do Hayabuzy. Hayabusa to zakapior, to pocisk, to motocykl z drugiej strony niezwykle turystyczny i wygodny jak na, na to, że jest sportowym motocyklem. To sprzęt, którym robisz dwieście kilometrów bez żadnej przerwy i po prostu jedziesz. Oczywiście warto rozprostować co jakiś czas kości, żeby się nie zmęczyć, ale no nie oszukujmy się. Kubernetes? Co to jest Kubernetes? Uwaga, Kubernetes. Kubernetes. Kubernetes, platforma open source do automatyzacji, wdrażania, skalowania, zarządzania aplikacjami kontenerowymi. No zdecydowanie Kubernetesem to nie jest, ponieważ nie ma tutaj nic open source, chyba że kumpel da ci się przejechać hajką, ale pamiętajcie, nie dawajcie swoim kolegom, szczególnie mniej doświadczonym, jeździć takimi motocyklami, bo, bo bywa to po prostu niebezpieczne. Tak samo niebezpieczne bywa, ja, bywa jazda, może inaczej. Suzuki Hayabusa ma konkurenta, Kawasaki H dwa S X, który jest jeszcze bardziej wypasiony, jest z kompresorem, natomiast jest dużo droższy i tak naprawdę ta różnica w cenie może sprawić, że jednak podejmiecie decyzję, że kupujecie hajkę. Poza tym Hayabusa wydaje mi się bardziej kultowym sprzętem. Każdy, kto myśli o szybkim motocyklu, o, o biciu rekordów prędkości, myśli właśnie o Hayabusie. Te prędkości są tak duże, że naprawdę czasami nawet wizyta u proktologa mogłaby się przydać, żeby pewne rzeczy rozchodzić, żeby było Wam <laughs> przyjemniej, żeby może... I niezwykle cieszy mnie, że Hayabusa ma zwykłe zegary z wykałaczkami, wskazówkami, cyfrowe, a nie analogowe tak naprawdę, ale trochę cyfrowe, ale nie jest to cyberwychwytnik, to nie jest coś, co miałoby nas przerażać, to nie jest coś, co zmienia całkowicie podejście do Hayabuzy i do odbioru w stosunku do generacji pierwszej. Jest to bardzo naturalne, fajne i nowoczesne rozwinięcie, ale jednocześnie zachowujący Zachowujące styl starej Hayabusy. Kwas deoksyrybonukleinowy. Deoksyryno... Deoksyrybonukleinowy. Pozostając jeszcze w klimacie Hayabusy i jej przeznaczenia i pobudek do zakupu tego motocykla, to trzeba powiedzieć, że ten sprzęt jest troszeczkę jak taki kwas dezoksyrybonukleinowy. To albo masz zapisane w D N A i nie trzeba ci tego tłumaczyć, albo tego nie masz zapisanego w swoim D N A i nigdy nie zrozumiesz potrzeby zakupu tego motocykla. Nie czuję się plenipotentem, aby opowiadać o prędkościach maksymalnych Hayabusy trzeciej generacji, ale pamiętajmy o tym, że stara Hajka była właśnie tym motocyklem, który po złożeniu lusterek przekraczał grubo ponad trzysta na godzinę. Potem ograniczono jej moc w obawie przed ludźmi, którzy właśnie chcą za wszelką cenę dobić do trzystu, do tych takich kultowych trzystu na godzinę, żeby pokazać innym, że jestem szybki, jestem najlepszy. Dzisiaj motocykle niemal wszystkie sprzedawane na rynku rozpędzają się do prędkości dwustu dziewięćdziesięciu dziewięciu kilometrów na godzinę i dokładnie taka prędkość maksymalna zapisana jest w katalogu Hayabusy – dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów na godzinę. I aż ciężko uwierzyć, że taki klusek o masie dwustu sześćdziesięciu czterech kilogramów jest w stanie rozpędzać się do tak zawrotnych prędkości i je utrzymywać. Ale nie powinno nas to dziwić. sto pięćdziesiąt niutonometrów przy siedmiu tysiącach obrotów na minutę i sto dziewięćdziesiąt koni mechanicznych przy dziewięciu tysiącach siedmiuset obrotach na minutę. Te liczby robią wrażenie. Te liczby to odpowiedzialność. Te liczby robią wrażenie. Masa i moc, o której wspomniałem, wskazuje na to, że kierowca powinien mieć dobre bicepsy i porządny kaloryfer, żeby utrzymać ten sprzęt w ryzach. Na szczęście to nie jest potrzebne. Myślę, że każdy doświadczony motocyklista jak najbardziej poradzi sobie z masą, mocą, możliwościami i trakcją tego motocykla, bo jazda Hayabusą jest dziecinnie prosta. Oczywiście skręcanie przy dużych prędkościach, manewrowanie to wymaga wyczucia, ale Hayabusa, trudność prowadzenia przy normalnej jeździe nie idzie wprost proporcjonalnie do jej możliwości maksymalnych, tego wszystkiego, z czym kojarzymy ten motocykl. Wersja Power Pack, czyli to wszystko, co ma sprawiać, że odbiór tego motocykla będzie jeszcze bardziej sportowy i ten performance będzie jeszcze bardziej wystrzelony w kosmos. Akrapowicze, dwa kominy, a w zasadzie komin z lewej strony i komin z prawej strony. Dużo karbonu, dużo stylu, dużo fajnej pracy, dźwięku, ale przede wszystkim Power Pack to również ten zadób, a w zasadzie wypełnienie pasaż- siedzenia pasażera i przeszycia kierowcy. To sportowy styl w każdym calu. Naprawdę kręcenie dzisiaj materiałów to jest jakiś dramat. Co chwilę pada, jestem cały mokry, wszystko jest mokre, aparat jest mokry. Hayabusa tak pracuje. Zobaczcie, jak te Akrapowicze Pięknie dudnią. Chciałbym mocniej ją zakręcić, ale nie będę zagłuszać mikrofonu. Hayabusa jest gromowładna, to bez wątpienia. Styl i wygląd Hayabusy zawsze był dyskusyjny. Jednym bardzo się podobała, innym nieco mniej. Mój kumpel powiedział, że ma paskudny zadób, ten taki kokon. Jemu się nie podoba. Mi podoba się bardzo. Ale trzeba przyznać, że buzię, facjatę ma doskonałą, klasyczną i nie wyobrażam sobie Hayabusy z innym światem niż na planie trójkąta. Hayabusa wyglądem stała i stać będzie i najfajniejsze i najwspanialsze w tym motocyklu jest to, że na każdym kroku widać dziedzictwo, na każdym kroku widać pierwszą generację. W pełni regulowane zawieszenie topowe, wspaniałe hamulce, masa elektroniki, która jednak nie definiuje tego motocykla. Ten sprzęt, mimo tego, że jest jeżdżącym komputerem, w oczach kierowcy i w odczuciu wygląda na analogowy. To ja decyduję o tym wszystkim, co się dzieje na pokładzie tego sprzętu. Teraz pada, teraz jeździłbym na mapie C, teraz chciałbym, żeby hajka była jak najłagodniejsza, żeby była przyjemna, żebym kiedy będę przewoził pasażera, jeżeli miałbym tylne siedzenie, żeby pasażer nie bał się zmian obciążenia e, manetki gazu, żeby, żeby po prostu ten sprzęt jeździł kulturalnie. Z kolei kiedy chcę jechać szybko, mogę przełączyć się na mapę A, popisywać się, jeździć na gumie, palić kapora i wyprzedzać wszystkich, czuć się jak klasyczny parawaniarz nad Bałtyckim Morzem w lipcu w Polsce, jedząc rybkę i rezerwując leżaki, kiedy jestem na wyjeździe, bo parawaniarz to nie jest tylko osoba, która zagradza parawanem właśnie kawałek plaży w ciepłe letnie popołudnie, ale również to jest jeden z tych najgorszych typów człowieka, który wychodzi o czwartej nad ranem, rzuca ręcznik na leżak i cały dzień tam nie przychodzi, a być może zajrzy pijany wieczorem. Trzy słowa teraz użyłem, które były w komentarzach. Mam dosyć tej pogody. Nie wiem jak u was, ale ja nie pamiętam dnia, żeby nie lało, żebym nie wrócił mokry. Ciągle chodzę mokry, motocykle są brudne, nie ma przyczepności, jest ślisko, ciągle leje. Nic tylko założyć kożuch, wziąć hajkę i pojechać na Gibraltar. Tam może będzie cieple, cieplej, tam może będzie przyjemniej. Zresztą hajki, z tego co się orientuję, trochę krążą po Afryce turystycznie. Hayabusa to jest w ogóle taki ciekawy motocykl turystyczny, że w sumie stworzony do jazdy po drogach, a jak się okazuje, radzi sobie w każdych warunkach. I oczywiście możecie poczuć się zawiedzeni, że nie jest to klasyczna recenzja motocykla. I oczywiście macie do tego pełne prawo, natomiast w internecie jest tak dużo recenzji hajki. Ona jest już od tak dawna w sprzedaży, że na pewno coś znajdziecie dla siebie. Znajdziecie również recenzję klasyczną, profesjonalną, jak mi się wydaje, na naszym kanale jednoślad kropka p l. Kilkukrotnie miałem już Hayabusę w swoich łapskach i jeździłem, testowałem, pokazywałem w różnych wersjach i kolorach i w różnych przeznaczeniach. Teraz materiał taki trochę połowicznie o hajce, ale jednak jak najbardziej tak.
Wywołałem go poprzez film, w którym zrobiłem na Facebooku bekę, że kupiłem sobie hajkę, bo mój kolega Baryła kupił sobie hajkę. Gdybym kupił, uwaga, słowo, które powinienem użyć teraz, wychylilibyśmy coś wspólnie, ze względu na to, żebym był najszczęśliwszym kolegą świata, znaczy gościem świata, bo miałbym hajkę. A tak nie kupiłem, kupiłem Baryła i z Piotrkiem jestem umówiony, że wpadnie do mnie, albo ja wpadnę do niego na hajce, a on na hajce i nagramy materiał o hajce. Po prostu sobie pogaworzymy o hajkach, bo hajka to coś więcej niż motocykl i to coś więcej niż tylko i wyłącznie w moim przypadku możliwość zrobienia recenzji. To jest coś, co zbudowało mnie motocyklowo w pewnym stopniu. To jest coś, co towarzyszy mi od zarania dziejów motocyklowych, bo przypominam, lata dziewięćdziesiąte późne to moment premiery hajki i jej wejście na rynki. To był motocykl, którego plakaty wisiały u mnie w pokoju i w pokojach moich kumpli. To był motocykl, który jest legendarny. To jest motocykl, który jest legendarny. To był motocykl, który rozpalał wyobraźnię młodego człowieka i dzisiaj myślę, że również to robi. Widzę, jak zwraca uwagę na siebie Hayabusa, widzę, jakie powoduje nastroje i uśmiechy na twarzach ludzi, których mijam, do których przyjeżdżam tym sprzętem. Hayabusa to jest coś, to jest niewątpliwie coś. Jeżeli marzysz o Hayabusie od zawsze i jesteś bliski tego, żeby kupić, to nie oglądaj recenzji, bo one nie oddadzą tego, co możesz na, przeżyć na tym sprzęcie. Po prostu wsiądź. Jazdy testowe, zakup, pożycz od kolegi, cokolwiek. Mówiłem, żeby nie pożyczać, no. Chyba że masz jakiegoś przyjaciela, ale to już pewnie jeździłeś. Hayabusa to jest niewątpliwie coś innego i bardzo dobrze. Kto wie, ten wie, kto nie wie, ten nie dowie się, a kto może chce się dowiedzieć, na pewno to zrobi i żadna recenzja mu w tym nie pomoże ani nie przeszkodzi. Szanowni Państwo, dziękuję, trzymajcie się nisko, kłaniam się nisko. Dziękuję Wam bardzo, kłaniam się nisko, to ja, Wasze wąsisko. Nara!